Witam czołem. Polska szkoła, kontynuacja tematu. Kiedy chodziłem do polskiej szkółki, słyszałem opinię, że dzieci i młodzież noszą do szkoły nawet 10 kg książek w plecakach. Sprawdziłem to, rzeczywiście. Jak miałem przepełniony plecak, miałem nawet 10 kg w plecaku. W inne dni tam było 9, 8, 7. Zależy od dnia. Jak widać, dla polskiej szkoły to jest zbyt duże zadanie logistyczne, by w każdej szkole były szafki. Po co tyle nosić? Na plecach. Dobra, lećmy dalej. Katecheza. Co to jest za przedmiot katecheza? Katechezy powinny wrócić do domów parafialnych. Ktoś chce, niech sobie tam chodzi, niech słucha o obcych mitach, bo to są obce mity. Ja jestem Słowianinem, rodzimowiercą i wiem, że to, co Klecha mówi na katechezie, to on opowiada obce mity. To nie jest nasze polskie. I teraz tak, ktoś mówi, zastąpmy to etyką. A po co? Przecież nauczyciele powinni świecić przykładem i dawać przykład młodzieży. Po co jeszcze jakąś etykę robić? A poza tym, jest godzina wychowawcza. No chyba, że teraz nie ma, nie wiem. <laughs> I teraz wyskakuje taki fircyk i mówi jeszcze o cnotach niewieścich. <laughs> Sam jest jak niewiasta. To od tego zacznijmy. <laughs> A teraz tak. On mówi coś tam, nie? To niech najpierw się zajmie nauczycielami. Jaki oni dają przykład? Na przykład. Podam ja przykład. Nauczycielka, która dostała pracę po mamusi, nigdy nie zaznała biedy, ona uczy młodzież, jak ma żyć. Jak ma młodzież żyć. Jest chamska. Ona wie, kto jakich ma rodziców i ci uczniowie, którzy mają rodziców gorzej sytuowanych, są przez nią prześladowani. Jakieś chamskie żarciki, docinki. Ona ma ich za gorszych. I co to ma być? To jest patologia. To jest chamstwo. To jest szczyt patologii. W ogóle Ministerstwo Edukacji to można by zlikwidować, bo to, co oni robią, to brak słów. Oni szkodzą. Tak samo jak inne ministerstwa. <laughs> Zabierają tylko pieniądze.